Gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Ej, jesteśmy tutaj! Jak się stąd wydostaniemy? Ile tu kłódek? Utknęłyśmy tu na zawsze! Czekaj, cicho. O, mamusiu! Chodź, zobaczymy, co to. Zaczynamy. Deszcz z paskudnych, kolorowych skittlesów. Nie możecie mnie tym zaskoczyć. Zawsze jestem przygotowana. Uwielbiam skittlesy! Są takie kolorowe i fajne! No co? A, okej, jestem gotowa. Ja też chcę coś smacznego. Co za ohyda! Co to, surowe jajka? Coś utknęło mi we włosach. Kluczyk! Patrz, Wednesday! Hurra! Daj przytulaska! Szybko otwieraj to. Pomarańczowy klucz, pomarańczowy zamek. Udało się! Przybijmy sobie piątkę, żartuję. To nie było śmieszne. Nowe wyzwanie. Jakieś słomki. Czyli trzeba coś pić. Ty pierwsza. No dobra, to ja spróbuję. Fu, ohyda! Mmm, całkiem smaczne. Spadaj stąd. O tak, to jest to. Nic nie masz? Nic. Ale jak to? Czyli będę musiała wypić to paskudztwo. Oj, to jest nie do zniesienia. Ale dla dobra challenge'u muszę to skończyć. O, jest klucz! Hurra! Zaraz otworzę drugi zamek. Otwieraj. W porządku, w porządku. Co, już potańczyć nie wolno? I jeszcze jeden. Ojej, boję się. Enid, odczep się ode mnie. Sprawdźmy, co tam jest. Ty zaczynasz. Nie! Proponuję pojedynek na palce. O tak! Wygrałam! Dobra. Co tam jest w środku? Hmm, żelkowy miś? Z łatwością sobie z nim poradzę. Wow, niezły apetyt. Zobaczmy, co ja dostałam. O rany! To czekoladowy aparat. Zaraz go spróbuję. Ojej! Zamienił żelkowego misia w czekoladę. Nieźle. Wednesday, daj mi kawałek. Jeszcze czego? Jakie to jest pyszne. Palce lizać.
Co by tu jeszcze sfotografować? Może ciebie? Dobra, dobra, otwieram. Duże łapki. Ochyda. Trzymaj to ode mnie z daleka. Właśnie je trzeba sfotografować. O, teraz to wygląda apetycznie. Smacznego. Jakie pyszności! Sorry, Wednesday, ale ja nie jadłam czekoladowego misia. Patrz, trzeci klucz. Super, udało nam się! Oj, jak to boli! Brawo, Wednesday! Zostaw uszy. Boję się! Nie martw się, zaraz się dowiem, co jest w środku. Coś lepkiego, oślizgłego, jakaś ohyda. No i co tam jest? Coś fajnego, Enid. No to ja sprawdzę. O nie! To coś oślizgłego. I zielonego, jak smarki. Fu, ohyda. A co to? Jakieś numerki? Już wszystko wiem, to hasło. Co to może znaczyć? Otwarte. Idziemy dalej. Ojej, oślepiło mnie. Nic nie widzę. Gdzie jesteś? Pomogę ci, chodź. Wszystko okej? Tak. Hmm, znowu jakieś tajemnicze napoje. Tym razem ty pierwsza. Dobra. O nie. Jakie to jest paskudne. Ale muszę to skończyć. Wypiłam. Oj! A co to za chemiczny atak? Zdarza się. A może drugi napój będzie smaczniejszy? Mmm, Coca-Cola jest super. Świetnie smakuje i można z nią zrobić mały żarcik. Wrzucamy dwa mentosy do butelki i budzimy Enid. Oj, odpoczęłam sobie. Czas spróbować mojego napoju. O rany! Co się dzieje? Mam coś w gardle. To kluczyk. Ej, Wednesday, a co ze mną? Mogłaś na mnie poczekać. Otwieraj. Gotowe. Trzy, dwa, jeden. Następne wyzwanie. Ciekawe, co tam jest.
Sprawdź. La, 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 nic nie słyszę. Dobra, zrobię to sama. Hmm, całkiem miłe w dotyku. O, to robaki. Co za ohyda! Fu, zabierz to, paskudztwo! Nie wiem, co jej się nie podoba. Okej, chyba znalazłam karteczkę. Ej, patrz, co mam! To znowu kot! O, fu! Pospieszmy się i otwórzmy zamek. Gotowe. Została ostatnia kłódka. Ojej, czegoś takiego jeszcze nie widziałyśmy. Interesujące. Bu! Ojej! Hop, hop, kto tam? Boję się. A może to? Dobra, otwieram. Nie, nie mogę. Zacznijmy od tego. Tylko żeby tam nie było niczego ohydnego. Jestem gotowa. O, bańki mydlane! Ale fajnie! Ekstra! A dla mnie okropieństwo. Teraz twoja kolej. Otwieram. O nie. Już lepsze były te bańki mydlane. Daj mi spokój, Enid. Oj! Wszystko w porządku. W porządku. Otwieram. Ostatni kluczyk! Udało nam się! Hurra! Lecimy otwierać! Wednesday, otwieraj szybko! Zobacz! Jesteśmy wolne! Wstać! Kim jesteś? I po co tu przyszłaś? Jestem lekarzem. To jest planowe badanie więźnia. Co masz w walizce?
Okay.
Spójrz. Może też potrzebujesz leczenia? Yy, nie, dziękuję.
Okay.
Okej, już widzę chorego. Czy on jest chory? Proszę mnie nie rozśmieszać. No proszę spojrzeć, zdrów jak ryba. Alex, jesteś chory. Ja? A, tak. Jaki ja jestem chory, serce mnie boli, brzuch mnie boli. Co się ze mną dzieje? No rzeczywiście potrzebuję pomocy. Proszę wchodzić. Dziękuję.
Cześć! No wreszcie, masz go? Tak, znalazłam twojego kumpla. Żeby go tu przynieść, użyłam podwójnego dna. Trzymaj. Oto on. Fajnie, tylko że to nie jest mój kumpel. A psik! Zabieraj go, mam alergię na koty. No przestań! Zaczęło się, dostałem też wysypki. A psik! A, chyba kotek znalazł sobie nowego przyjaciela. No muszę złapać tego łobuza. Okej, no co my tam jeszcze mamy? Ile jeszcze tam raportów mi zostało? Co tam się dzieje? Coś się rusza. Znaczy, że ktoś tu jest. To nie to, co myślisz! Rudzielcu, nie uciekaj więcej tak daleko. Przepraszam, zaszło nieporozumienie. No to ja wracam do domu. Ach, ci lekarze. Znajdę tę kociarę. Stać! Cześć, jestem tu, żeby posprzątać. Muszę cię obejrzeć. Wszystko wydaje się w porządku, ale coś na pewno jest nie tak. Jestem pewna. Pokaż mi, co masz w wiadrze. W wiadrze? O czym ty mówisz? A zresztą proszę zobaczyć, jak tu jest brudno. Proszę mnie przepuścić. Tylko ostrożnie, myślisz, że to wszystko? Jeszcze nie skończyłam cię obserwować. Alex, hej, spójrz szybko, chyba znalazłam twojego pupila. Tym razem musiałam go przemycić w wiadrze. Czy ten słodziak jest twój? Trzymaj. Co? To rybka! Oczywiście, że nie jest moja. Co? Nie krzycz tak. O nie, wszystko rozlałam. Musimy coś szybko zrobić. Rybki, no przykro mi, ale nie mam innego wyboru. Gotowe. Co tu się dzieje? Słyszałam jakieś krzyki. Alex, co z tobą? Przepraszam, muszę skorzystać z toalety. Oj, kurczę, trzeba było od razu powiedzieć, idziemy stąd. Uff, udało się. Ojej, ryby mają tu całkiem wygodnie. No kiedy ona znajdzie mojego pieska? Bardzo mi go brakuje.
Nie wpuszczę tu nikogo więcej, a ja załatwię wszystkich. Ups. Witam, mam tu remont do zrobienia. Zobacz, nawet przyniosłem ze sobą całą walizkę narzędzi. Pokaż mi, co jest w środku. Spokojnie. To jest wszystko, czego potrzebuję. Rzeczywiście. Hmm. Dobra. Skoro już tu jesteś, możesz mi pomóc? Noga mojego krzesła jest złamana. Oczywiście, tutaj pomoże mi najzwyklejsza taśma klejąca. Nie ma nic bardziej niezawodnego. Jest pan pewien? No dobra.
Oh, man!
Chodź ze mną. Pokażesz mi, co tam jest zepsute. Już prawie jestem u celu.
Cool!
Myślę, że dalej sam sobie poradzę. To jeszcze nie koniec. Mamy problem w tej celi. Nie ma tu absolutnie żadnego oświetlenia. Trzeba wkręcić żarówkę. Myślę, że dasz radę to zrobić. Trzymaj.
Let's go.
Okej, okej. Hej, Alex, nie chcesz czasem posprzątać celi? Trzeba powycierać kurze. Muszę tu zrobić dziurę. Czego użyć do jej wykonania? Myślę, że młotek sprawdzi się idealnie. Nie, to nie to. Potrzebuję wiertła. Teraz na pewno mi się uda. Zaczynam. Co tam się dzieje? Dlaczego jest tak głośno? Spokojnie. Trwa remont. Okej, otwór gotowy. Pozostaje tylko najważniejsza rzecz. Wsunięcie tam zwierzaka. Mam nadzieję, że to przyjaciel, o którym mówił Alex. Co to jest? Co się stało z moim psem? Oj. Alex, co się dzieje? Jak się masz? Co ci się stało? Ciekawe, co on takiego strasznego zobaczył. Co to? Świnia z psimi uszami? O nie, słabo mi! Najwyraźniej świnka też nie jest jego zwierzakiem. Dobra, no to szukam dalej. Co za smród! Czas na umycie butów. Cicho, dziecko śpi. Przyszłyśmy odwiedzić naszego tatusia. Stać, udowodnijcie najpierw, że się znacie. E, oto nasze zdjęcie. A, no w takim razie nie mam pytań. Czy mogę spojrzeć na dzidziusia? Nie wolno, on śpi. No dobrze, wejdźcie.
Okay.
Mój kochany przyjaciel. Alex, znowu tu jestem. Nie poznajesz mnie, to ja, Mila. Tym razem na pewno przywiozłam ci twojego kumpla, spójrz. Czy to on? Mój piesek, w końcu cię zobaczyłem. No chodź tu, kochanie. Musisz wiedzieć, jak bardzo za tobą tęskniłem. Mam tu prezent dla dzidziusia. Proszę. Co tu się dzieje? Mila, tego już za wiele. W końcu cię przyłapałam. Teraz będziesz siedziała dokładnie tam, gdzie Alex. Zrozumiano? Proszę nie, proszę. To nie była moja wina. Chciałam dobrze. Jakie to straszne. Czy ja naprawdę jestem w więzieniu? Błagam, wypuśćcie mnie. Nie ma mowy. Bawcie się dobrze, gołąbeczki. Nie. No pomocy. Ratunku.